Decydujące starcie we Francji, druga tura wyborów, Emmanuel Macron kontra Marine Le Pen. Liderem ostatnich sondaży z niewielką przewagą był urzędujący prezydent Emmanuel Macron. Lokale wyborcze otwarte są do godziny 20, zatem wszystko może się, proszę Państwa, wydarzyć. We Francji są nasi specjalni wysłannicy. Najpierw Tomasz Lejman, który jest przed sztabem wyborczym Marine Le Pen. Powiedz, jaka jest frekwencja i czy sprzyja ona Marine Le Pen?
No wszystko wskazuje na to, że liczby działają na korzyść Marine Le Pen, bo blisko 28% wyborców dzisiaj nie odda swojego głosu. To więcej niż w pierwszej turze i więcej niż w roku 2017. I chodzi tutaj o wyborców z dużych miast, a także regionów, które mogłyby głosować właśnie na Emmanuela Macrona. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno walka będzie wyrównana. Marine Le Pen jest już w drodze do sztabu wyborczego, a atmosfera właśnie tutaj na miejscu, no widać, jest wyjątkowo dobra.
Tomasz Lejman. Tomku, bardzo dziękuję. Przenosimy się teraz do Stanisława Wryka, który jest przed sztabem wyborczym Emmanuela Macrona. Co się mówi w sztabie urzędującego prezydenta, Staszku?
Miejsce, które wybrał sztab, czyli pola marsowe, mogą wskazywać na to, że prezydent jest spokojny o zwycięstwo. To przecież tutaj świętowano największe wydarzenia historyczne, w tym chociażby zburzenie Bastylii, ale sztab ma też świadomość, że ta kampania była inna niż 5 lat temu. Wtedy Emmanuela Macrona niosła świeżość i hasło: nie jestem ani z prawej, ani z lewej strony. Wielu wyborców nowej jakości w polityce jednak nie zobaczyło, czuje się rozczarowane, więc ten wynik będzie, o to zwycięstwo będzie w tym roku dużo trudniej.